Ksiądz Sławomir Kostrzewa na kanale RCTV wyjaśniał kilka kwestii związanych z księdzem Piotrem Glasem, kapłanem bezkompromisowym wobec szatańskich działań i oskarżonym o przestępstwa natury seksualnej, podobnie jak słynny nieżyjący już kardynał Pell. Kardynał, jak się okazało, został uniewinniony, ponieważ oskarżenie było fałszywe. Jak jest z księdzem Glasem? Ksiądz Kostrzewa mówi, że jest w tym względzie dużo zamieszania i niepotrzebnej sensacji, a w mediach mówi się, iż ruszył proces księdza Piotra Glasa, co nie jest prawdą, bo ten ma się odbyć w marcu. Ksiądz Kostrzewa zaprezentował również oryginalną wypowiedź księdza Glasa.
Byłem w tamtym sądzie na 10:00, oczywiście już tam jacyś dranie stali z aparatem, bo wiesz, nikomu zdjęć nie robią, tylko mnie robią zdjęcia, nie? A resztę wszystko już nie jest to ważne, nie? No, trwało to wszystko 20 minut, wiesz, pytali się, czy zrobiłem to, czy zrobiłem tamto, wiesz, powiedziałem, że nie przyznaję się do niczego, no. Taka formalność, wiesz, następnego tam jakieś jest posiedzenie będzie trochę dłuższe. Będzie w październiku, gdzie mój prawnik będzie chciał, żebym mnie dali do Anglii, żebym z Anglii mógł dojeżdżać na te wszystkie posiedzenia, no ale wiesz, czy to będzie miało miejsce, czy to się stanie, prawdopodobnie nie, nie wiem, <laughs> jak wiesz, to wytrzymam w tym zamknięciu, kurka, na tej wyspie przez tyle miesięcy. No sprawa będzie 31 marca. Na około półtorej tygodnia przewidzieli rozprawę jednym ciurkiem, także wiesz, także będzie ciężko, nie? Nie wiadomo, czym się to wszystko skończy, wiesz, to jest po prostu nie do uwierzenia, nie? Że to w ogóle się dzieje, że to w ogóle ma miejsce, że coś podobnego można było, ktoś mógł to wymyśleć, no ale niestety jest to rzeczywistością, wiesz, chciałem się obudzić i pomyśleć sobie, ale miałem okropny sen, nie? Znowu coś tu będą w jakimś lokalnym szmatławcu pisać, takie bzdety, wiesz. Po prostu to jest najgorsze, wiesz. Żeby cię zostawili przynajmniej w spokoju, nie? Tak jak innych, nie, kurka. Także modlę się do Pana Boga, wiesz, żeby mi dał siły. No, jeszcze się mnie dobił mój prawnik, bo się go pytam, ile ta sprawa może kosztować. On mówi, no tak, około 80 tysięcy, nie? Ja mówię, no świetnie, nie? No dobrze, że tam mamy 30, ale wiadomo, że to z biegiem czasu to już, wiesz, zapał ludzi do pomocy <laughs> wygasa, więc zostawiam to wszystko w rękach Pana Boga. Powiem ci szczerze, wracałem ci z tego sądu, wiesz, i jak normalnie, wiesz, spacerem to jest jakieś 15 minut drogi do mojego hotelu, to tak mi się droga dłużyła, jakbym wiesz, pół dnia szedł, wiesz.
Myślę, że nie trzeba wielkiej wrażliwości, aby przekonać się, jak ciężkim doświadczeniem jest dla księdza Piotra właśnie to, co dzieje się teraz w jego życiu, ale równocześnie jak bardzo potrzeba mu osób, które teraz się za niego modlą, które go wspierają.